Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć o fujarze prezesa Jacka Kurskiego, Michale Rachoniu. To jeden z najbardziej rozpoznawalnych propagandzistów TVP, telewizji pisowskiej. Taki z aspiracjami, na tyle bystry, żeby dokładnie wiedzieć, co robić, i na tyle cyniczny i bezczelny, aby unikać etykiet. Bardzo oburza się, gdy się go nazywa politykiem, chociaż od 2002 do 2012 roku był działaczem pomorskich struktur PiS. Miał też epizod, w którym pracował był rzecznikiem turnieju sponsorowanego przez firmę Prokom, należącą do Ryszarda Krauzego w tamtych czasach, co nie przeszkadzało mu atakować w 2020 roku tegoż Ryszarda Krauzego, gdy został bezprawnie zatrzymany razem z mecenasem Giertychem w sfabrykowanej przez polityków obozu władzy, przez Zbigniewa Ziobro, w sfabrykowanej sprawie, co potwierdziły 35 razy w swoich decyzjach sądy. Michał Rachoń ma 44 lata, w tym roku skończy. Od tych 10 lat pozuje na dziennikarza, chociaż tak naprawdę dziennikarzem nigdy nie był. On był bardzo sprawnym członkiem aparatu propagandy PiS, przesuniętym na rynek mediów, na odcinek mediów. To było kiedyś w czasach słusznie minionych w PRL-u. Złośliwie kiedyś komentowano takie sytuacje, że jest to członek z ramienia wysunięty na czoło. No i właśnie kimś takim jest Michał Rachoń. On wyróżnia się dość miłą powierzchownością, wysokim wzrostem, bo liczy sobie około 2 metrów, aczkolwiek tego nie zawsze w telewizji widać. Telewizja małych powiększa, dużych pomniejsza. Natomiast on z tych wszystkich, no bo mamy do czynienia z taką tępą propagandą, a ten jakoś ma jakiś na tę propagandę pomysł. Natomiast nie jest żadnym ideowcem. W 2018 roku prowadził taki program, gdzie próbował zaprząc do rydwanu dobrej zmiany i pokazywać, że oto PiS jest taki otwarty na konserwatywne środowiska.
I przez ponad półtora roku miał rozmowy z Wojciechem Cejrowskim. O Cejrowskim dużo można mówić, ale nie to, że jest on łatwy w obsłudze, że można go kontrolować, tudzież, że wreszcie można kupić jego poglądy, dlatego że Wojciech Cejrowski dorobił się niezłych, nie tylko jak na polskie warunki, pieniędzy, własną ciężką pracą. Jest trochę jak w piosence ojca Kazika Staszewskiego, zawsze może bez fatygi przygrzmocić temu, komu by chciał. I on korzysta z tego sprawa i w jakiejś jednej ze swoich audycji wtedy skrytykował to, że Jarosław Kaczyński bardzo obłudnie postępuje z ludźmi, którzy, takimi jak Wojciech Cejrowski, którym obiecuje zajęcie się kwestią ochrony życia ludzkiego od poczęcia i wykorzystuje ich w czasie kampanii wyborczej, a gdy otrzymuje pełnię władzy, to po prostu ich olewa i lekceważy sprawę życia. To oczywiście poglądy Wojciecha Cejrowskiego, który dodawał, że Jarosław Kaczyński ma za pazurami właśnie krew tych niewinnych dzieci mordowanych przez jego bezczynność zarządów PiS. Chociaż to nie było w audycji z Rachoniem, no to Wojciech Cejrowski nie miał wątpliwości, że właśnie za te słowa zawieszono mu program, jak się później okazało, już na zawsze. Po prostu Cejrowski nie zrozumiał aluzji, nie zrozumiał tego, co PiS proponował wielu ludziom, nie tylko ze swoich środowisk, że będziemy cię karmić, będziemy cię karmić dobrze, będziemy cię zapraszać, będziemy cię promować, a ty w zamian za to będziesz dostosowywał swój przekaz do naszej anteny. To jest taka miękka forma kolaboracji. No, na przykład niejaki Rafał Ziemkiewicz bardzo dobrze z niej skorzystał. Po prostu wszedł w tony, które władza PiS nagradzała. Stał się takim finansowanym przez władzę endekiem PiSu, czyli krytycznym, ale bardziej krytycznym dla opozycji niż dla władzy, przez to korzystnym, bo tworzącym iluzję pluralizmu politycznego za rządów PiS. Pamiętajmy, drodzy Państwo, że Polska po 7 latach niecałych rządów PiS spadła ponad 50 pozycji w rankingu wolności prasy. Jesteśmy dzisiaj przy końcu szóstej dziesiątki, siódmej dziesiątki, przepraszam, w rankingu wolności prasy. Sytuujemy się za większością niedemokratycznych państw afrykańskich. To jest taki miara upadku. I to jest naprawdę właśnie przykre. Ale wracając do Michała Rachonia, to to jest taka wesoła twarz propagandy.
Z zachowaniem proporcji, bo on właśnie, ale głupi nie jest, ale to jest mniej więcej ten poziom. To jest taki moment, w którym był kiedyś Jerzy Urban, który po latach bycia dysydentem w PRL-u, bo mało osób o tym wie, ale za rządów Władysława Gomułki Jerzy Urban dosłużył się, doczekał się zakazu publikacji w mediach pod własnym nazwiskiem, a wtedy wszystkie media były państwowe. W pewnym momencie wszedł na pokład władzy i zaczął wykorzystywać swój niewątpliwy talent dziennikarski do tego, aby tej władzy służyć. Michał Rachoń dziennikarzem nigdy nie był. Zanim im się stał, stał się politykiem i później tylko i wyłącznie, można powiedzieć, jak Hans Kloss, który nie przestał być sowieckim oficerem, tylko dlatego, że ubrał się w mundur niemiecki. Michał Rachoń, chociaż oddał legitymację Prawa i Sprawiedliwości partyjną, pozostał partyjnym działaczem w telewizji. Realizuje koncepcję mówienia do ludzi takim prostym językiem, ludzi, którzy się rozumieją, czyli na przykład robi wywiady o polityce zagranicznej ze Sławkiem Świerzyńskim zespołu Bayerful, zmienia go na kolejnego eksperta, którym jest znany jak z własnej autobiograficznej powieści komentator TVP, ale wcześniej złodziej grobów żydowskich, złodziej poczt niemieckich, rabuś Jarosław Jakimowicz, to kolejny ekspert w programach Jedziemy pana Rachonia. Wreszcie za znawcę i eksperta od teorii wszelakich robi tam Cezary Gmyz, koleś, który powiedzmy sobie, jedyne na czym się może znać w dziennikarstwie to jakieś przepisy kulinarne, ale tu zdaje się też są jakieś kłopoty były ze sprzedażą jego przepisów, jakoś nie mieli ludzie zaufania. I no i jeszcze, zapomniałem, jeszcze kolejnym ekspertem często bywającym jest niejaki Najman, człowiek znany z tego, że wynajmuje się do obrywania na jakichś podrzędnych widowiskach i ludzi to cieszy i wszyscy obstawiają, ile tym razem sekund, minut do odklepania pan Najman wytrzyma. I przez taki sposób prowadzenia propagandy Ta propaganda wydaje się być dla pewnego określonego targetu, który interesuje PiS, atrakcyjna wizualnie. Szczególnie, że Rachoń nie ma żadnych skrupułów, żadnego zażenowania. Głosi brednie, głosi kłamstwa z taką miną człowieka, który jest depozytariuszem prawdy, depozytariuszem zasad. To krótko mówiąc, to jest pracownik burdelu, który przedstawia się jako prowadzący ochronkę dla sierot i robi to z taką gracją, że nie są po niektórzy niestety są w stanie w to uwierzyć. To jest taki format propagandy atrakcyjnej, bo drodzy Państwo, jak na przykład oglądam co jakiś czas w internecie skróty z materiałów z prowadzącą niejaką Danutą Holecką, no to skojarzenia jej z prowadzącą telewizję północno-koreańską, szczególnie w momentach, w których w kadrze pojawia się razem z częściowo zmumifikowanym prezesem na potrzebę wywiadu Jarosławem Kaczyńskim. Tu mówię zmumifikowanym, bo jak parę razy oglądałem jego makijaż, to po prostu zastanawiałem się, komu tam dano szansę i czy prezes na pewno wymagał aż takiego wypudrowania. W każdym razie to przypomina po prostu żywcem taką telewizję właśnie państwa totalitarnego jak w Korei Północnej, a nic dziwnego, że jednym z popularnych memów jest właśnie ubranie pani Holeckiej w ten kimono tej prowadzącej w wiadomości w telewizji północno-koreańskiej. Rachoń jest po prostu takim urbaniątkiem Jacka Kurskiego. Ludzie, to dosyć też ciekawa historia, jego stryj był senatorem wybranym z list Platformy Obywatelskiej. Publicznie dla Newsweeka kiedyś wypowiedział się, że jego bratanek po prostu stał się jako młody człowiek, student cynicznym. I dla niego właśnie człowiekiem, który mu imponował, człowiekiem, na którym chciał się wzorować, był Jacek Kurski, czyli człowiek, który do informacji podchodzi po prostu w sposób użyteczny, traktuje to tylko i wyłącznie jako metodę walki politycznej i sposób osiągania w polityce celu. W każdym razie Dlaczego jeszcze fujara Jacka Kurskiego? To już na koniec. W 2009 roku zrobił taki event, jako właśnie ten działacz pisowski. To znaczy najpierw próbował puścić jakiegoś wielkiego penisa, balon z okazji wizyty Putina na polskim Pomorzu. Nie wyszło, to przebrał się za wielkiego penisa, no właśnie. I ten wielki penis miał mieć napisany właśnie Putin. No i to wszystko mu jakoś tak niespecjalnie wyszło, ale te zdjęcia jego, w którym jest przebrany za tego penisa, robią karierę i prześladować go pewnie będą do późnej starości, dopóki będzie w mediach. Osobiście uważam, że to może być jedna z nielicznych osób, która po zagładzie i po upadku rządów PiS obroni się w jakiś sposób w jakimś własnym projekcie rynkowym, bo popyt na tego typu twórczość, nawet rynkowy, zapewne niestety będzie. Drodzy Państwo, jeżeli się podobało, to proszę o subskrypcję kanału, łapkę do góry i udostępnianie tego materiału jak najszerzej. Zapraszam Państwa na portal wieści24.pl, którego jestem redaktorem naczelnym. Uczciwie zapewniam, jest to najbardziej antypisowski portal w polskim internecie. A oprócz tego polecam Państwu Historię bez cenzury. To jest magazyn historyczny, którego jestem wydawcą, jednym z autorów. Ten numer tutaj, który Państwo widzicie, jest moim skromnym zdaniem jednym z najlepszych, który przez te 6 lat wydawania tego pisma stworzyliśmy. Odpowiada na pytanie, dlaczego Rosja zaatakowała Ukrainę i po co Rosji, dlaczego Rosjanie uważają, dlaczego elity rosyjskie uważają, że muszą kontrolować Ukrainę. Oprócz tego świetna historia biografii fińskiego marszałka Karla Gustawa Mannerheima, który w służbie Szweda z pochodzenia, Fina z narodowości, z państwa, które wybrał, człowieka, który powstrzymał Józefa Stalina przed zajęciem Finlandii w 1939 roku. Fantastyczna historia. A jeszcze oprócz tego romanse popularnego autora bajek Jana Brzechwy. Polecam. Drodzy Państwo, jeszcze na koniec zapraszam do lektury tych z Państwa, którzy jeszcze nie czytali. To jest kolejne wydanie książki mojej i Tomka, czy wznowienie, kolejny dodruk, można tak powiedzieć, bo pierwszy nakład się wyczerpał. Jak Państwo widzicie, to jest książka, którą Kamiński Mariusz, szef bezpieki PiSu, wydał miliony złotych z państwowych pieniędzy, żeby ją przeczytać przed drukiem. Książkę można nabyć jeszcze, ponieważ już ten nowy dodruk też szybko się rozchodzi, na stronie wydawnictwa capitolbook.com.pl. Polecam.